Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w kuchni Gminnego Centrum Kultury. Szanowni Państwo, bynajmniej nie jest to program konkurencyjny do podróży Roberta Makłowicza, do programu Gotuj z Pascalem, e, czy jakichś kuchennych rewolucji. Szanowni Państwo, zawsze w tym czasie spotykaliśmy się w Dziergowicach na stole wielkanocnym. Szanowni Państwo, czasy są w tej chwili jakie są. Chcielibyśmy podtrzymać nadal tę tradycję i zaprosić Państwa, byście ugotowali coś wspólnie z nami. Tu w ręku mam pyszne, pyszne i niezwykle pachnące produkty. Szkoda, że nie potrafimy ich przesłać do Państwa, ale podamy wszystkie szczegóły, jak wykonać pewien przepis, jak go zmaterializować, ale do tego są potrzebni ludzie, którzy potrafią gotować, bo są tacy, co gotują i tacy, co degustują. Ja jakoś bardziej urodzony jestem degustatorem, dlatego bardzo serdecznie proszę o pomoc pana kierownika. Panie Bernardzie, zapraszam, zapraszam. Bez pana ani rusz.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, ale myślę, że w drobnych czynnościach mógłby mi Pan na samym początku pomóc, ale w tym celu bardzo proszę o fartuszek, może odwrotnie.
A tak, bardzo chętnie.
I ja postaram się w paru słowach dosłownie opowiedzieć, co to za potrawa.
Chcielibyśmy wiedzieć. To jest istotne, bo w końcu jak coś jemy, coś e, przygotowujemy, to zacznijmy troszkę od tej historii. Co to jest za potrawa, skąd się wzięła, jakie ma nazwy, bo z tego co wiem, wiele e, funkcjonuje różnych. Proszę nam to przybliżyć.
Jest to chyba jedna z najstarszych potraw świątecznych po moczce z Bożego Narodzenia. Moczka, pierwsze wzmianki o moczce zaistniały już w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, kiedy to zapisał cysters Rudolf z Rud. Natomiast wzmianki Do, dokładnie.
To Piastowie jeszcze szaleli na tych terenach.
A wzmianki o święconce, święce, święcelniku już są z tysiąc trzysta dziesiątego, tysiąc trzysta dwudziestego, czyli około sześćset do siedemset lat wstecz. Moi drodzy, ta potrawa funkcjonuje na Śląsku. Ta potrawa to przede wszystkim tereny Wodzisławia, Raciborszczyzny i Cieszyna, ale nie tylko, bo poszła na cały Śląsk i za tym również poszły różne nazwy.
Na przykład jak?
Na Opolszczyźnie, pod Opolem, ta potrawa też jest bardzo popularna i nazywa się sztołder. Natomiast w Kat...
Sztołder, przez L, sztołder.
Tak, tak. Natomiast w katowickim bardzo podobnie, w tamtym terenie, ale to już jest szczoder. Od szczodrości, od y, szynki. Gdzieś tam niektórzy domniemają, że mogła to być y, również element związany z szynką. Natomiast ta nazwa zmieniała się. W Cieszynie zmieniła się koniec dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku na nazwę murzin. Od ciemnej skórki mocno zapiekanej. Druga nazwa, która też trzeba o niej wspomnieć, to jest nazwa, która mi się akurat nie podoba. To jest nazwa z Raciborszczyzny. Mówi się, że była to mysza w chlebie lub chleb z myszą.
Oj, mało zachęcające do spożycia, ale to tylko nazwa. Damy radę.
Ale mówi generalnie o tym, jaka w rzeczywistości jest ta potrawa, bo są to resztki, że tak powiem, które nam zostaną w lodówce gdzieś tam, kiełbaski. Resztki możemy boczku wędzonego. Najlepiej, żeby to była kiełbaska też bardzo fajnie uwędzona. Resztki boczku, jakieś skrawki nam zostają, możemy pokroić do tego wszystkiego. Możemy to do tego skroić.
A propos krojenia, panie kierowniku, co powinienem zrobić właśnie z tą no, cebulką, proszę państwa, bo czy, czy jakieś drobne, bo talarków to już nie będzie, bo pokroiłem zbyt wcześnie.
O, bardzo dobrze, to już działamy.
Jak ona powinna być pokrojona?
Ja myślę, że w kosteczkach. Najprościej ja może pokażę taki przykład, jak kroimy e, właśnie cebulkę w kosteczkę.
Kosteczka. Tak.
E, nacinamy sobie w ten sposób, przekroimy jeszcze dodatkowo tak, łapiemy tą cebulkę, ja mam utrudnienie i wtedy możemy swobodnie już sobie bardzo szybko, o właśnie w ten sposób kroić i mamy elegancką w ten sposób kosteczkę. Także do tego najlepiej dużych noży właśnie używać.
Mówiłem, że jestem urodzonym degustatorem, niestety.
I ostatnia warstwa naszej.
Panie Bernardzie, panie kuchmistrzu, szołder gotowy?
Szołder gotowy, święcelnik gotowy, jak zwał, tak zwał. Myślę, że będzie coś smakowitego. Żałuję tylko, że nasi mieszkańcy nie mogą poczuć tego zapachu czy tego smaku, co tutaj znajduje się na naszej blaszce. Jest wyciągnięty. Zostało nam troszeczkę elementów, więc zrobiłem również bułeczkę. Poza tym, że mamy święcownika, to mamy bułeczkę. Jest również do tego przygotowana sałatka.
No właśnie, sałatka to się tak dodatkowo łyżeczką, czy na to, czy nagrzać.
Tak, jak najbardziej można to w ten sposób, żeby ja to wyciągnę może razem z tym papierem. O, żeby nam było łatwiej.
Tak pan pozwoli, na dystans każdy z nas coś weźmie.
O, tu.
Szanowni Państwo, zobaczcie, tak wygląda e, szołder e, murzyn.
I tutaj bardzo proszę bardzo odłożyć.
E, proszę Państwa, do tego sałatka. I rzeczywiście jest nam bardzo przykro, że nie możecie skosztować, ale jest na to sposób. Przecież my podajemy przepis, mają Państwo obraz filmowy, jak to wykonać. Zróbcie, a będziecie wiedzieli, jak to smakuje. Serdecznie zapraszamy i zachęcamy.
Panie dyrektorze, żeby poczęstować od razu, poczęstować się również naszego kamerzysty, który nas obserwuje i wszystkich po kolei, to ja może zacznę ciąć nasz święcelnik i no tu jest.
Proszę dzielić tylko sprawiedliwie tutaj, tak. Ja te końcówki uwielbiam, jeśli mogę, to sobie ją zamawiam.
I ja pokażę, żeby wszyscy widzieli, jak to wygląda w środeczku. O właśnie, tak to wygląda i do tego dokładamy sobie właśnie yy, sałatkę. Troszeczkę to niech chłodnie, mamy przygotowaną bułeczkę. Moi drodzy, a Wam wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy i spotykamy się regularnie na naszym, naszej sieci Gminnego Centrum Kultury i Rekreacji w Bierawie. Zapraszamy serdecznie na Facebooka.
Zapraszamy serdecznie na Facebooku. Tam pochwalcie się swoimi wypiekami, przyślijcie jakieś zdjęcia lub filmiki. Do miłego zobaczenia, życzymy smacznego.
Do zobaczenia!